Halo, dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry.
Nazywam się Aleksander Wysocki, jestem specjalistą oddziału bezpieczeństwa Banku BNP Paribas. Numer mojego identyfikatora 102 701. Panie Macieju, jestem w tej chwili skontaktowany z panem w sprawie przelewu środków z pana konta na konto. W tej chwili mówimy o przelewie w wysokości 400 zł do pana Dawida Piekarskiego.
Mhm.
Prosiłbym pana zaznaczyć, czy pan osobiście dokonywał taki przelew dosłownie 30 minut temu do banku PKO Bank Polski.
Nie, nie, nie dokonywałem, ale dzwonili do mnie już z banku PKO, że zablokowany jest ten przelew.
Przelew obecnie jest zamrożony, poprawnie pan powiedział, jednak nie jest do końca zablokowany, ponieważ znajduje się na etapie weryfikacji. Panie Macieju, jeżeli pan osobiście tego przelewu nie dokonywał, prosiłbym pana zaznaczyć, czy ktoś oprócz pana posiada dostęp do bankowości internetowej pana w naszym banku?
Żona posiada też dostęp do mojej bankowości, no i ja tylko.
Dobrze, informuję pana, że ponownie odbyło się włamanie na konto internetowe pana, więc prosiłbym pana zastanowić, czy do osób trzecich, osób niepowołanych pan przekazywał takie dane poufne jak login oraz hasło bankowości internetowej, numer dowodu i PESEL.
Nie, nie przekazywałem ani numeru dowodu, ani PESEL.
W takim razie notuję pana odpowiedź w systemie i w tej chwili wyjaśnię panu bardziej szczegółowo, co aktualnie dzieje się na pana koncie.
Dobrze.
Chciałbym zacząć od tego, że dzisiaj nasz robotyzowany system bankowy odnotował wejście na konto internetowe pana z miejscowości Sopot. Chociaż ja widzę w systemie, że pan zwykle loguje się do bankowości z Lublinu.
W Sopocie?
Właśnie za tym logowaniem...
W Sopocie ktoś się logował?
Tak, logowanie odbyło się w Sopotu. Na tyle widzę w systemie, że pan zwykle loguje się z Lublina. Właśnie za tym logowaniem z Sopotu na pana koncie zaistniała próba przelewu w wysokości 400 zł do pana Dawida Piekarskiego, który w tej chwili jest poszukiwany przez organy policji. Czyli innymi słowami na pana również chcieli zaciągnąć pożyczkę i od razu przelać na inne konto. Jednak w tej chwili zamroziliśmy wszystkie podejrzane operacje, skontaktowaliśmy z panem bezpośrednio w celu potwierdzenia tych działań i ponieważ pan nie potwierdził transakcji na kwotę 400 zł, ja w tej chwili wypełniam wniosek o fakcie nieuczciwych działań na pana rachunku. I teraz, panie Macieju, musimy wyjaśnić, w jaki sposób pana dane zostały skradzione. Pan dokonuje zakupy internetowe, mówimy ogólnie.
Tak, ja bardzo dużo przez internet kupuję.
Powiem, dlaczego pytam, u mnie w systemie jest zaznaczono, że kompromitacja danych pana, czyli kradzież danych osobowych nastąpił bezpośrednio z pana urządzenia mobilnego. Jaką formę płatności pan zwykle wykorzystuje?
Różnie to było, albo przelew, albo zazwyczaj to było tak, że było przekierowanie do strony, gdzie się do banku logowałem swojego i wtedy po prostu zalogowałem się przez login.
W takim razie, panie Macieju, ja w tej chwili wysyłam wniosek do działu technicznego, czyli do centrali naszego banku, dlatego żebyśmy wysłali do mnie odpowiedź, w jaki sposób będziemy mogli rozwiązywać ten problem.
Więc panie Macieju, proponowałem tutaj w tym momencie zainstalować antywirus od naszego banku, również antywirus, który się nie stosuje nie tylko w naszym banku, również przed naszym bankiem, tak panie Macieju?
Dobra, okej.
Więc w tym momencie ja prosiłbym się pana udać do komputeru.
Tak.
Proszę uruchomić komputer swój.
Ale na komputerze czy na telefonie?
No pan powiedział przed chwilą, że na komputer pan sobie zwykle instaluje podejrzane takie pliki, tak?
Pana, jestem już przy laptopie, jestem gotowy ogólnie, żeby ten program antywirusowy instalować.
Dobrze, prosiłbym w takim razie w tym momencie otworzyć jakąkolwiek przeglądarkę, pole szukaj
Tak.
i podyktuję panu nazwę programu, tak? Powiem panu, że nie tylko nasz bank się stosuje z tego programu, oczywiście są różne ludzie, którzy z niego stosują, jednak są on płatne, tak? Ale dla naszych klientów oczywiście oferujemy darmową funkcję, tak? Więc całkiem będzie darmowo dla pana.
Mhm.
Proszę sobie zapisać, ja panu przeliteruję.
Dobrze.
Pierwsza litera A jako Agnieszka,
Tak.
druga N jako Norbert,
Tak.
trzecia Y,
Tak.
czwarta D jako Danuta,
Tak.
piąta E jako Ewelina,
Tak.
szósta S jako Sylwia bądź Sylwester i na końcu K jako Kacper.
No, AnyDesk. Tutaj mi się no coś wyświetliło. No tak, żeby wyszukiwało, tak.
Tak, AnyDesk również jest skierowany do naszego banku, od innych banków, dlatego żeby dla osób słabowidzących, dla osób, które nie znajdują się na terenie Polski bądź innego kraju. Na ten moment pierwsza strona, która się panu otworzyła, pobierz AnyDesk, proszę na niej wcisnąć.
To jest ta www.anydesk.com.
No faktycznie tak, to jest domen główny, tak.
Dobra, okej.
Więc w tym momencie proszę otworzyć tą stronę i się wyświetli panu po środku taki czerwony przycisk jako zainstaluj bądź pobierz teraz. Proszę wcisnąć na ten czerwony przycisk pobierz teraz.
Mhm.
Oraz dalej się panu wyświetli prawdopodobnie informacja dotycząca zapisania tego pliku. Więc proszę wcisnąć zapisz. Jeżeli zapisanie jest automatyczne, to proszę od razu otworzyć jedną sekundkę. Tak, folder. Proszę otworzyć folder z pobranymi, tak, to znaczy.
No ja rozumiem. Już, już sekundkę. Pobrało mi się, otwieram folder i co, mam zainstalować to?
Tak, wciśnie pan.
Okej, instaluje się.
Dobrze, jaka się informacja się panu wyświetla?
Informacja mi się, proszę pana, wyświetla taka, że po pierwsze Deutsche Bank w Polsce nie istnieje, po drugie zadzwonił się pan do policjanta i nie udała się panu próba oszustwa.
Mhm. Rozumiem, jak najbardziej, jak najbardziej. Ja rozumiem tutaj nieprzyjemne.
Ja pana poinformuję, że dodzwonił się pan akurat do policjanta i nie mam na imię Maciej, także od samego początku wam nie szło i będzie pan opublikowany na YouTube dla przestrogi dla innych osób.
Rozumiem. A tak bądź inaczej, nie wiem, jak się tu pan nazywa, jednak ja zgłaszam tą sprawę bezpośrednio do organu cyberpolicji, więc proszę oczekiwać w takim razie tutaj na kontakt ze strony policji. Ja nie chcę kontynuować tą rozmowę z pana ze względu tutaj informacji, które pan do mnie podaje. Proszę teraz oczekiwać, w ciągu dnia się z panem skontaktują oczywiście oraz stwierdzą tutaj moją
A mogą na numer służbowy do mnie zadzwonić? Bo ja z chęcią podam numer służbowy, wie pan, na komendę, w której pracuję.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Proszę podać.
Proszę bardzo, 87. O, dlaczego się pan rozłączył? Jak przykro. I tak, moi drodzy, właśnie działają oszuści. Próbowali zainstalować program AnyDesk, który jest do oprogramowania do zdalnej kontroli przez internet po to, żeby podglądać, jak się loguje na swoje konto internetowe. Uważajcie.